Dzień dobry, kochani. Ja dzisiaj z mojego ulubionego, jednego z ulubionych parków na Sadach Żoliborskich postanowiłam, że wezmę Was ze sobą, ponieważ jestem dzień przed wylotem. No i moi drodzy, będę dla Was nagrywała dzisiaj vloga. Postaram się jak najwięcej dzisiaj tych takich fragmentów mojego dzisiejszego dnia dla Was nagrać. Powiem Wam, że dzisiaj trochę naprawdę mam biegania, dużo rzeczy do załatwienia, ale to na spokojnie, więc śpieszę się szybko na depilację. A później małe zakupy i do domu na pakowanie i myślę, że będzie ciekawie. Tak jak zawsze staram się Wam urozmaicać każdego vloga, więc kochani, oficjalnie i tradycyjnie zapraszam Was do oglądania, więc zasiadajcie, zabierajcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę. A my co? Zaczynamy! Nie wiem jak Wy, ale powiem Wam szczerze, że ja uwielbiam takie spokojne poranki, gdzie mogę sobie naprawdę wszystko właśnie na spokojnie pozałatwiać. No i pokazać Wam moją przepiękną, naszą przepiękną Warszawę, a widoki są zacne, jak możecie się domyślić. Dobrze, kochani, ja uciekam dalej. Jak tylko będę mogła, to będę Wam skrawki tej pięknej, a jakże Warszawy pokazywała.
Kochani, ja już jestem po zabiegu, po zakupach, bo byłam jeszcze w Lidlu. Wszystkie zakupy Wam zaraz pokażę, jak tylko dotrę do mieszkanka. A może okulary zdejmę. Nie wiem, czy dobrze mi widzicie, chyba źle. To nie, o, teraz mnie widzicie. Kamera w końcu złapała ostrość. No, więc powiem Wam szczerze, jestem bardzo zadowolona. Miałam bardzo miły poranek, aczkolwiek bolesny. No bo jak wiecie, depilacja nie jest, a przynajmniej dla mnie, nie jest przyjemnym zabiegiem. O, chyba tak muszę oddalić kamerę, żebyście mogli w całej okazałości widzieć. Tak, i teraz plan jest taki, że muszę jeszcze w domku troszeczkę poogarniać i zacznę się pakować. Tak, to już jest ten czas na wielkie pakowanie. Segregację już mam zrobioną, bo sobie to zrobiłam kilka dni wcześniej. Znaczy, to zbyt duże słowo, kilka dni wcześniej. Po prostu, tak jak Wam pokazywałam chyba w jednym z vlogów, posegregowałam je na kategorie, a później gdzieś tam już poza kamerą pochowałam do odpowiedniej kosmetyczki, do woreczków strunowych i tak dalej. Tak, moi drodzy. Ostatni dzień w Polsce. Nie, przesadziłam, jeszcze jutro. Jeszcze jutro rano i rano kierunek. Dowiecie się w następnym filmie. I myślę, że ten następny to już będzie z mojego wyjazdu, z tego co pamiętam, z tych moich wyliczeń. Tak więc wyczekujcie. Mam nadzieję, że z tamtego miejsca również będzie ciekawie. Nie wiem, czy jeden, czy dwa filmy. Już Wam mówiłam. Nie rozkminiam tego, nie analizuję. Ile będzie, tyle będzie. Dobrze, kochani, ja już jestem prawie na drodze do mojego mieszkanka, więc pozwólcie, że wyłączę kamerę i jeszcze się podelektuję tym pięknym, a jakże cudownym słoneczkiem i dniem. Widzimy się z domu przy zakupach lidlowych. A i jeszcze nie mogę, zobaczcie, nie mogę się napatrzeć na tą ilość liści, która tutaj leży. Pięknie to wygląda, ale widać, że naprawdę jesień wielkimi krokami już do nas puka. Tak, ale widok jest piękny, prawda? Mhm. Dobra, uciekam do domu, bo bym się zachwycała i zachwycała tą naturą, a przecież czas goni.
Mam torbę, ale wiecie co, chyba muszę zapalić światło, bo o, chyba będzie lepiej. Dobrze, moi kochani. Moje zakupy z Lidla to pizza, 4 sery i ona jest tej marki, kurczę, Italian Style. Nie wiem, co to za marka. Wiecie, że ja w Lidlu bardzo rzadko robię zakupy ostatnio. Ale dobra, jest. Ona kosztowała chyba niecałe 12 zł. Kupiłam teraz takie coś. To są jakieś takie... Ładnie wyglądały. Coś ostatnio mnie na wiśnie wzięło, więc stwierdziłam, że takie biszkopciki chyba przekładane tą galaretką wiśniową plus właśnie ta czekolada. Więc wezmę, to chyba 6 zł kosztowało. To też 6 zł. Pamiętacie, kiedyś Wam pokazywałam. I też z mojego polecenia kilka osób kupiło, ale nie wiem, czy akurat w tej białej czekoladzie kupowaliście, czy te takie fioletowe, no nieważne. Niemniej jednak wzięłam białą czekoladę i krem dobrze, orzechowy, Fucking Delicious, i one kosztowały chyba też 6 zł, jakoś tak. Tu wzięłam jeszcze na wyjazd, przepraszam za odgłosy, ale wzięłam tortillę słodką chili, 4 zł, paragonik, żeby nie było. I jeszcze wzięłam z Pilosa Goudę wiórki, kosztowała chyba 10 zł, niecałe. I skusiłam się jeszcze, wiecie na co? Tak, tak, wiem, wyjeżdżam zaraz, ale stwierdziłam, że jak wrócę, będę miała też gościa, więc wezmę to Bordeaux Superieur i ono jest tych większych win Bordeaux. Ile ma procent? 13%, tak, nie promujemy alkoholu. Grand Vin de Bordeaux. I dobra cena była po 20 zł. Od co? I za wszystkie zakupy, moi drodzy, zapłaciłam 57,84 groszy. Voila! Dużo? Niekoniecznie. Smacznie? Na pewno. Czy zdrowo? O, 50-50. Moi drodzy, jak już wiecie, jestem w domu. Zaczęłam powolutku tutaj ogarnianie tego Majdanu, czyli rzeczy związane z pakowaniem. Zaczęłam montować vloga i stwierdziłam, że chyba nie będę Wam robiła jakiegoś takiego wielkiego przeglądu, bo mniej więcej te rzeczy już Wam pokazywałam. No mogę Wam, zaraz Wam pokażę. Zobaczcie. Tu są rzeczy, które naprawdę się już nie zmieniły od ostatniego czasu, które Wam pokazywałam. Jedynie z kosmetyków, na które się zdecydowałam, to mogę Wam powiedzieć, że jednak postawiłam tylko i wyłącznie na ten balsam do ciała. Już żelu pod prysznic nie brałam, bo wzięłam tutaj, poczekajcie, to jest też body lotion, taki z Douglasa.
Ale czy ja coś wzięłam pod prysznic? Kurczę, nie wzięłam. Nie wiem, czy moja koleżanka nie miała nie brać. No ale dobra, wzięłam tak wazelinkę. Wzięłam też taki, jak będziemy gdzieś wychodziły, antybakteryjny żel do mycia rąk, do odświeżenia rąk, nie wiem. Tutaj Marion, bo bez Marionu to wiecie, że ja się nigdzie nie ruszam. No i te tutaj mleczka do opalania. Tutaj mamy 50 z Vichy, a tutaj mamy 30 i tutaj mamy 20. Przyspieszacz bierze moja koleżanka, więc to już jest w jej gestii. Dobra, te chusteczki, ale ja jej położę luźno. Tutaj mam wszystkie już lekarstwa spakowane. Lusterko oczywiście, wkładki, tutaj strój kąpielowy, ręczniki. Zdecydowałam się na torebkę Michaela Korsa. Myślę, że ona będzie chyba najlepsza, bo planujemy jedno takie wyjście na kolację właśnie urodzinową. A tutaj mam, moi drodzy, to tradycyjnie, co zawsze zabieram na wyjazdy, czyli tutaj tak, wzięłam Sephory taki, o Boże, nie wiem, czy widzicie dobrze, Sephory podkład 1. Wzięłam jeszcze ten mój Double Wear z Estée Lauder. No fokusuj się, coś nie chce mi ta kamera naprawdę współpracować ze mną. Tu jeszcze wzięłam sobie bazę z Pierre René. Ja wam o niej też kilkukrotnie mówiłam, jest genialna. Tu mi jakiś sznurek wisi. Tu mam tak luźno wrzucone pędzle. Ja za chwileczkę je włożę do foliówki, żeby nie było. I wzięłam jeszcze, wiecie co, ten krem z Mia. On jest genialny. Ta wersja jest, zaraz wam powiem, z czym ona jest. Z masłem shea. No, także... I tutaj dwie paletki. Ja, wiecie co, ja tej kosmetyczki z tą kolorówką praktycznie nie zmieniam, tylko zmieniam pędzle. Więc tutaj na pewno ją znacie. Ubrania. Wiecie co, tak sobie pomyślałam, to może ja szybciutko wskoczę w jakieś dwie, trzy rzeczy i Wam pokażę, bo chyba u mnie jeszcze ich nie widzieliście. Strojów kąpielowych przymierzać nie będę, no to wiadomo. Co jeszcze? No tyle. A buty zaraz Wam pokażę. Na buty to zdecydowałam się te, które Wam pokazywałam wcześniej, czyli to będzie ta para i będzie ta para. Nie chcę naprawdę zabierać się wiadomo ile, bo powiem Wam szczerze, z praktyki wiem, że używa się praktycznie dwie pary i to wystarcza. Te Hugo biorę, bo będę ich używała na plaży i pewnie gdzieś tam jak będziemy sobie chodzić po hotelu. I teraz, moi drodzy, ja już przymierzyłam wszystkie rzeczy, które dostałam od Betty. Betty, kochanie, jeszcze raz Tobie bardzo, bardzo dziękuję. I co ja zabieram? Zastanawiam się nad tą, to jednak nie bluzeczka, a sukienka, więc się zastanawiam nad nią i zastanawiam się nad tą przepiękną Bialutką i ona też jest jako sukienka. Te na chwilę obecną nie będę przymierzała, no inaczej, ja je przymierzyłam, ale nie będę Wam ich przymierzała na wizji. Te przymierzę teraz, żebyście zobaczyli. Są przepiękne. No, ja się po prostu zakochałam w tej białej na bank. No ta fuksja to nie jest mój kolor, ale zaraz wszystko na mnie zobaczycie. Więc co, kochani, aparat stawiam na statyw. Przepraszam Was za tło, będzie bałagan, no bo jak wiecie, ja się jeszcze pakuję. Za chwileczkę to wszystko przekładam na fotel i tutaj rozkładam sobie moją walizkę i będę powolutku się pakowała, bo chcę już dzisiaj maksymalnie do 16 być spakowana, mieć wszystko już zamknięte, resztę tylko rzeczy takie, wiecie, jak szczoteczka do zębów, pasta do zębów, szampon, bo jeszcze dzisiaj włosy muszę umyć i ta moja odżywka różowa Bedhead też pójdzie do spakowania, będzie spakowana, więc to już na sam koniec, ale mówię, do 16 chcę mieć naprawdę na tip-top walizeczkę poskładaną. Dobra, kochani, nie gadam. Wskakuję w pierwszą kieckę i Wam pokazuję. Sukienka numer 1 to jest ta fuksjowa. Założyłam wysokie buty, nie wiem, czy Wy mnie do końca zobaczycie. Już staram się naprawdę jak najdalej stanąć. Ale tak, po pierwsze, ona jest piękna, naprawdę jest piękna. Odkrywa bardzo dużo, bardzo dużo moim zdaniem. Nie lubię tego kroju, bo ona, wiecie, robi nam kilogramy. Ja tych kilogramów nie potrzebuję. Oczywiście mogłabym się tutaj paskiem gdzieś tam związać, ale chyba nie na tym polega jej urok. Jest oczywiście piękna, zwiewna. Ja tu mam lustro, <laughs> więc sobie tak podglądam, ale no nie wiem. Nie wiem, no jest śliczna. Ja mówię, ja ją wezmę. Nie wiem, czy to jest jako... Kurczę, to jest chyba... To nie jest tunika, to jest sukienka. No ale, no nie wiem, ocencie, jak Wam się podobam. Jest piękna, jest prześliczna, naprawdę. Ma swój urok. Natomiast to pewnie na bardziej takie filigranowe drobnice, jakieś takie, wiecie, blondyneczki, eteryczne, a nie takie z pazurem czarnule jak ja. No nic, dobra. Sukienka numer 1, na pewno ze mną jedzie. Sukienka numer 2. Oczywiście tu bez biustonosza, aczkolwiek nie wiem, jakbym zdjęła biustonosz, czy by mi się, wiecie, tutaj to wszystko nie odznaczało, nie wiem. Wyglądam tak. Ja się bardzo dobrze w niej czuję. Ona jest też bardzo króciutka, ale moim zdaniem jest chyba super, fajna. Taka naprawdę na lato, tutaj ala Hiszpanka. Myślę, że ona by nie musiała być nawet dopasowana. Nie znam tej marki, to jest Yvette.
A ta, chyba Wam mówiłam w ostatnim vlogu, to jest mojito. To było mojito, a tutaj mamy Iwet. No jest śliczna, jest po prostu śliczna i ją zabieram. Te dwie na pewno od Betty ze mną jadą, więc postaram się teraz Wam pokazać rzeczy, które ja gdzieś tam sobie zaplanowałam z mojej szafy, które będą po raz pierwszy ze mną na wakacjach. I już ostatnia sukienka numer 4, to jest taka najzwyklejsza, bardzo fajna moim zdaniem. No jest długa, jest maxi, ale też myślę, że jest chyba bardzo ładna, super w niej wyglądam. I można też pod nią strój założyć i normalnie też biustonosz. I myślę, że nawet jak bez założę ją, to też nie będzie źle, aczkolwiek nie będę się źle czuła. Dobra, w każdym razie, o, to jest sukienka numer 4 i tylko takie sukienki biorę, więcej nie. Ona jest bardzo, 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 nie wiem jak Wam pokazać, ale po prostu jest bardzo długa, musicie mi uwierzyć. Jest praktycznie, nachodzi mi na buty, więc taką chciałam, więc myślę, że też będę w niej bardzo fajnie wyglądała. Reszta to są kombinezony, ale umówmy się, kombinezon, kombinezon. Myślę, że zobaczycie mnie gdzieś tam w niejednej stylizacji z wakacji. Jak nie na YouTube, to na pewno na Instagramie, więc nie zostawię Was bez wiedzy, jak byłam ubrana. Poza tym umówmy się, tam nie jadę po to, żeby, wiecie, brylować. Jadę tam po to, żeby odpocząć, a nie po to, żeby zrobić jakiś pokaz mody. I na tym się skupiam. Jeżeli chodzi o biżuterię, jeszcze nie wiem, być może jeszcze jakieś kolczyki a la złote wezmę, ale jeszcze tego nie wiem, bo tego jeszcze nie zaplanowałam. Dobrze, moi drodzy, więc umówmy się, że ja już zakończę tego vloga. Dziękuję Wam pięknie za to, że byliście ze mną. Trzymajcie mocno kciuki za to, żebym ja tam naprawdę odpoczęła, żeby było cudownie, żebym przywiozła Wam przepiękną, przecudowną energię, mnóstwo pięknych obrazów, obrazków, wspomnień, bo tak jak Wam mówiłam, dla mnie YouTube, dla mnie mój kanał, każdy vlog, daily vlog jest pamiętnikiem, który zapisuję obrazem i słowem. Nie pisanym, a mówionym. I chcę jak najwięcej tych rzeczy, tych takich pięknych wspomnień zatrzymać w swojej pamięci. Wierzę, że jest dużo tutaj pięknych dusz, które właśnie mi tego życzą. Z góry Wam bardzo dziękuję, tak jak zawsze przytulam Was bardzo mocno. No i co? Widzimy się już z wakacji. Do miłego. Ciao!